czternastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku atak dwóch niemieckich bombowców doprowadził do pożaru i późniejszego zatonięcia w norweskim Vestfjord polskiego statku Chrobry. Chrobry był najmłodszym polskim transatlantykiem zwodowanym w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Przed wybuchem wojny zdążył odbyć zaledwie jedną podróż przez Atlantyk. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku został wcielony do konwoju R cztery, którego zadaniem był transport żołnierzy do Norwegii. Chrobry z około tysiącem Irlandczyków ze słynnej Irish Guard oraz lekkimi czołgami i pięćdziesięcioma tonami min przeciwczołgowych minął cieśninę Tjeldsundet, kierując się do Bodø. Tuż przed północą jednostka została zaatakowana przez dwa niemieckie bombowce, które zrzuciły na statek bomby zapalające. Pożaru nie udało się ugasić. Żołnierzy i załogę zabrały na swoje pokłady towarzyszące Chrobremu niszczyciel Wolverine i eskortowiec Stork. Zginęło dwunastu członków załogi i wielu żołnierzy. Ilu nie wiadomo, ponieważ Brytyjczycy do dziś ukrywają ten fakt. Mimo pożaru statek wciąż utrzymywał się na powierzchni. Agonię jednostki skrócono torpedą wystrzeloną z pokładu samolotu pochodzącego z lotniskowca Ark Royal. Link do podcastu o zatonięciu Chrobrego znajdziecie w opisie filmu.